dwudziestego ósmego stycznia w niedzielę od godziny jedenastej czterdzieści na scenie auli Collegium Polonicum w Słubicach rozpoczęły się występy artystyczne, natomiast już od godziny dziewiątej na ulicach Słubic pojawili się wolontariusze kwestujący na rzecz trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Hasło tegorocznego finału brzmiało: tu wszystko gra, okej, płuca po pandemii, gramy dla dzieci i dorosłych. Jednym z wolontariuszy, zgodnie z tradycją słubickich finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, był burmistrz Słubic Mariusz Olejniczak.
Dzisiaj podczas inauguracji na scenie dowiedziałem się, że wśród wolontariuszy jestem najstarszym wolontariuszem, ale to chyba bardzo miłe, bo z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy gram naprawdę już bardzo, bardzo długo, jeszcze przed tym jak byłem burmistrzem. A dzisiaj, no dzisiaj wręcz to też poczytuję za swój obowiązek, aby, po, aby pomagać, bo przecież te pieniądze idą na szczytny cel. W tym roku, jak widzimy i wiemy doskonale, hasłem tegorocznej trzydziestej drugiej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy są płuca po pandemii, czyli dla wszystkich, którzy przeszli to schorzenie. No i tak naprawdę to robimy wszystko, żeby stanąć na wysokości zadania, żeby wspomóc, aczkolwiek no nie ukrywam, że jest to bardzo trudne, bo w ostatnich czasach pomagamy nie tylko w ten sposób, yy, grając w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ale przecież mamy dużo także lokalnych zbiórek. Pamiętamy ubiegły rok, ścigaliśmy się z czasem, jeśli chodziło o, chodziło o Igę Czekalską. W tym roku także wyścig z czasem i jeszcze większe pieniądze, ogromne Michał Bień. Tak, także to jest niezmiernie trudne, ale widać, że no, nasi mieszkańcy stają na wysokości zadania, po, pomagają podczas tamtych zbiórek, pomagali, pomagają również, również podczas zbiórek dla Michałka, jak wspomniałem też, no ale i dzisiaj w trzydziestym drugim finale. Właśnie tam w tych pomieszczeniach również znajdują się stoiska gastronomiczne, gdzie można coś pysznego zjeść, nie tylko słodkiego, ale również wytrawnego, można się napić wspaniałych rzeczy. Także no zachęcam, zachęcam do dalszego grania, do dalszego pomagania, bo wszyscy doskonale wiemy, że bez finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy szpitale, nasze szpitale w całej Polsce, zaznaczę, nie byłyby tak doskonale wyposażone, jak ma miejsce do tej pory. Także gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.
Szefem słubickiego sztabu trzydziestego drugiego finału był, podobnie jak w roku ubiegłym, dyrektor Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury Przemysław Kark.
Już w tej chwili wydaje się, że dość, że tak powiem, spektakularny ten dzisiejszy dzień. Bardzo dużo występów, bo prawie osiemset wykonawców na scenie w Collegium Polonicum, bardzo wielu wolontariuszy w terenie, kwestujemy, eskarbonka, bardzo dużo się dzieje. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy się w to zaangażowali, zarówno instytucjom, zarówno przedsiębiorcom oraz osobom prywatnym, które ubogacają cały ten dzisiejszy dzień.
Jak już wspomnieliśmy, Collegium Polonicum było główną bazą słubickiego sztabu. W sali konferencyjnej, wrzucając dowolny datek do puszki WOŚP, można było dobrze zjeść. O smaczną kuchnię i pyszne ciasto zadbały nasze prymulki oraz Stowarzyszenie Nasze Kunice.
No my dzisiaj zapraszamy tutaj na ciasto, e, różne niespodzianki. Mamy też bigos, żurek, kiełbaski na ciepło z cebulką, gofry, także naleśniki, także urozmaicony e, asortyment, także zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich. Prymulki ze Słubic, e, siatkarze z dwójki i nasi wszyscy wspólni przyjaciele. Wszyscy się zaangażowaliśmy w to.
A dlaczego warto pomagać?
No, warto pomagać, bo, bo taka jest idea też Jurka Owsiaka, że pomagamy, ten, teraz zbieramy na, na ten zdrowy oddech, na pomoc przy różnych schorzeniach chorób płuc po pandemii. To jest teraz taki, że tak powiem, hasło przewodnie. A my pomagamy, no, <laughs> chyba z, po prostu z dobroci serca. Chcemy pomagać, chcemy być wszędzie. Nasze dziewczyny siatkarki, nasi przyjaciele siatkarze i my wszyscy po prostu, jeśli jest taka okazja, to dlaczego nie? Korzystamy z tego i pomagamy i mamy okazję dzielić się tym dobrem.
Chęt...
I to też nie jest nasza pierwsza.
No właśnie, chętnie wrzucają.
Chętnie wrzucają. I muszę powiedzieć, że to nie jest jedyna inicjatywa w danym roku, bo też tutaj z koleżankami organizujemy jarmark świąteczny, który jest później, te fundusze przeznaczone są właśnie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Także my całym sercem pomagamy i już zbieramy cały czas.
Od miesiąca już zbieramy. Mamy oczywiście, mamy tutaj takie wolontariuszki oddane, takie mamy dwie Iwony, które, przecudowne kobiety, które całe swoje serce oddają i angażują się bardzo.
Chętnie zbierają
Teraz biegają po mieście i roznoszą nasze dobra i zbierają też pieniążki do puszki. O nich musimy wspomnieć, bo one angażują się bardzo, najważniejsze, są najważniejszymi osobami.
najważniejszymi osobami.
No cudowne, dobre kobiety.
A dlaczego warto pomagać?
No dlaczego? Bo dobro wraca. <laughs> Pomagamy, bo trzeba.
Yy, chorujemy, trzeba pomagać. Dzieci chorują, trzeba pomagać. To jest dla ludzi, dla nas. Nie wiadomo, co kiedyś nas w życiu czeka. Nie wiadomo, jaka sytuacja nas w życiu spotka. Nie wiadomo, czy będzie nas stać na leczenie. Także w tej chwili, kiedy możemy, to kunice zawsze pomagają.
A co wy tu macie w ogóle w tej ofercie swojej?
O, o, teraz to już mamy tylko hot dogi i pajdę chleba.
Więcej, więcej już nam po prostu rzeczy zeszło, ale zapraszamy jeszcze na hot dogi, zapraszamy na pajdę chleba, także no, mamy czym jeszcze się podzielić.
Zeszło i nie mamy już. Ale prawie tysiąc pierogów poszło, szybciutko. No niestety więcej nie mogłyśmy zrobić, bo kunice są za małe, ale, Ale dajemy radę.
Ale dajemy radę.
Ale może jak za rok, może za rok zobaczymy, może będzie więcej.
Zawsze Jakaś cegiełka dorzucona.
Tak.
Są w Słubicach wolontariusze, dla których pozostanie w domu podczas finału WOŚP byłoby nie do pomyślenia. Jedną z takich osób jest Ania Wysocka.
Fajnie jest pomagać innym, a pomaganie daje dużo radości. Warto pomagać.
A powiedz mi, bo często też chodzisz przecież jako wolontariuszka po ulicach, prawda? Jaka jest reakcja ludzi, kiedy, kiedy spotykają Wielką Orkiestrę?
Bardzo miła. Pytają, czy nie jest nam zimno, czy piliśmy herbatkę, czy się ogrzaliśmy. Jedna pani nam powiedziała, gdzie możemy iść zupę zjeść. Więc to jest miłe.
Uważam, że dobro do nas wróci prędzej czy później w jakiejkolwiek formie, ale na pewno wróci. Poza tym daje taką moc i myślę, że pomaganie się rozmnaża. W pewien sposób na przykład ja powiem koleżance, przyjdź nam pomóż, ona powie następnej i to taki łańcuch, po prostu jeden drugiego ciągnie i pomaganie jest takie zaraźliwe.
Młodzi artyści z pracowni plastycznej w Galerii Okno stworzyli na wośpowe licytacje wyjątkowe anioły.
Są to takie anioły z mocami, takie istoty, które nie są może takimi tradycyjnymi w sukienkach aniołami, bo to jest dodatkowe wyzwanie dla uczestników, aby stworzyć anioła również w formie, który pomaga, pomaga przezwyciężyć strach, który pomaga w słabościach. Również jest na przykład anioł zdrowia, która jest zarówno dla zdrowych, jak i chorych, abyśmy nie chorowali albo żebyśmy się jak najszybciej wyleczyli. Są takie anioły, które młodzież sama wybiera, jakim przesłaniem będzie, wyjdzie na scenę na licytację.
Wszystkie idą na licytację.
Wszystkie idą na licytację. Część jest też na licytację Allegro, ale tutaj są wszyscy uczestnicy, którzy staną i ze sceny na żywo będą mogli swoje obrazy licytować.
Wśród wielu ciekawych występów połączonych z licytacjami na scenie Collegium Polonicum odbył się pokaz mody. Kolekcję przygotowała Elena Pankiw, właścicielka salonu Elena Pankiw Atelier, a modelkami były panie, dla większości których rola modelki w pokazie mody była pierwszą w życiu przygodą tego typu, choć na wybiegu zaprezentowały się jak profesjonalne modelki z najlepszych paryskich pokazów mody.
To było marzenie jeszcze tej dziewczynki małej. Nie spodziewałam się, że to przyjdzie już teraz, bo w ogóle za, jakby już były wszystkie do tego zasoby i były cudownie, cudowne istoty, cudowne kobiety, cudowne ludzie obok mnie, które mi pomogły to zrealizować po prostu. Któregoś razu myślę, a czemu nie? Ale to było, no czemu nie? Bo wszystko naprawdę mamy już tak naprawdę na dłoni i wystarczy tylko, czy to zrobimy i co z tym zrobimy, tak? I takie, no u mnie to było tak właśnie i może ktoś też tak ma, to zrozumie, o czym ja mówię, że właśnie w chwilach bardziej nieprostych w życiu, kiedy coś się dzieje pięknego, a razem z tym innego, tak? I tutaj sztuką jest połączyć to i jednak nadal mieć chęć do życia i, e, i być szczęśliwym, bo można. Ogromne, ogromne podziękowania wszystkim paniom, które brały udział w projekcie, wszystkim partnerom, partnerom projektu, który przed chwilą mogłyście Państwo oglądać, ale największe podziękowania to jest dla Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, bo oni dali mi szansę zrealizować to aż na taką skalę, <laughs> więc dziękuję wszystkim.
Dlaczego warto pomagać? To pytanie zadajemy uczestnikom finałów każdego roku. A oto co usłyszeliśmy tym razem.
Odkąd od osiemnastu lat jest orkiestra, to zawsze gramy na, y, dla Owsiaka.
Nie wiadomo, kiedy ta pomoc do nas wróci, po prostu. <clears throat> Nie wiadomo, kiedy my będziemy potrzebowali tej pomocy. Prawdopodobnie każdy z nas y, y, kiedyś y, y, finansował sprzęt, który sam się y, y, leczy albo jego rodzina się leczy. Więc y, jak najbardziej pomagajmy. Zachęcam.
Bo nigdy nie wiadomo, co nas spotka. Zawsze, zawsze, zawsze jest warto pomóc, bo może kiedyś my będziemy potrzebowali tej pomocy.
E, bo dobro wraca. Chyba to jest najlepsza odpowiedź. I im więcej damy od siebie dobra, tym więcej wróci do nas z powrotem. A nawet jak nie wróci, to i tak warto wierzyć w to.
E, no bo można kogoś uszczęśliwić.
Wtedy jesteśmy dobrymi ludźmi, jak pomagamy. Uszczęśliwiamy y, innych ludzi. Wszyscy powinni to robić, ale nie każdy to robi.
No i możemy kogo, komuś pomóc, tak e, po prostu.
Bo potrzebuję pomocy.
No właśnie, dlaczego warto pomagać?
No bo ktoś potem innym będzie pomagać.
Bo pomaganie jest fajne i sprawia przyjemność. No nie wiem, Aleks, dlaczego warto pomagać? Jak uważasz?
No dlaczego warto pomagać? Dlaczego?
Jest miłe.
Hmm?
I co, sprawia się przyjemność drugiej osobie, tak? Pomaganiem?
Żeby dla wszystkich, wszyscy mieli dobrze, nie? Jeżeli komuś brakuje, no to trzeba mu pomóc, nie? Tak też uważamy.
Żeby było miło i...
No trzeba pomagać.
Ale dlaczego?
Dlaczego? No każdy potrzebuje jakiejś pomocy. Właśnie żeśmy teraz szli i mówimy, czy niedługo może my będziemy potrzebowali też pomocy. Właśnie teraz na co Owsiak zbiera, nie? Także wszystko, wszystko jest potrzebne dla nas.
Zawsze warto pomagać.
Ale dlaczego?
Bo dobro zawsze do nas wraca.
Bo nam ktoś zawsze pomaga i my musimy także odwdzięczyć się tym samym.
Dlaczego warto?
Dobro wraca. Jak się pomaga, to zawsze wróci. A dobro jest najważniejsze.
Bo dobro wraca.
Tak jest. Dobro wróci zawsze, nie? Warto pomagać, warto być dobrym dla innych. Nie wszyscy mają dużo, warto im pomóc. A do nas karma zawsze wróci, prawda?
Myślę, że każdy z nas kiedyś otrzymał jakąś pomoc, no i chce się w ten sposób odwdzięczyć. Każdy z nas pewnie miał dziecko, które korzystało ze sprzętu Owsiaka i za to bardzo dziękujemy i bierzemy w tym udział.
Ja bardzo lubię pomagać, na przykład ostatnio spotkałam takiego chłopczyka, który powiedział mi, że bardzo by chciał mieć zdrową rękę. No i myślę, że każdy zasługuje na to, żeby być zdrowy.
Przez scenę Collegium Polonicum przewinęło się w dniu finału kilkuset naszych lokalnych artystów.
Ja wierzę w to, że pomoc jest wpisana w każdego z nas. Czasami różne nasze doświadczenia życiowe sprawiają, że coraz bardziej tą pomoc doceniamy, kiedy jej w jakiejś sytuacji życiowej naszej otrzymaliśmy, albo też kiedy widzimy, że inni pomagają. Więc wierzę w dobro, które my jesteśmy w stanie dawać po to, żeby ono do nas też wróciło. Więc Wielka Orkiestra pokazuje, że jest bardzo wielu ludzi dobrej woli, którzy chcą pomagać i bardzo za to dziękujemy.
Jesteśmy na tej planecie Z takim samym warunkiem życie. Komuś wychodzi lepiej, a komuś nie. Ktoś ma dobre momenty, ktoś ma czasami upadki. I tylko pomaganie, tylko podawanie sobie ręki nawzajem, łyk wody, dobre słowo, jak nie możemy inaczej, po prostu obecność. Świat by stał się inny w ogóle, jeśli by każdy miał takie jaśniejsze podejście, prostsze, bez oceniania i po prostu z akceptowaniem i, nie wiem, oglądaniem się, co jest z boku, czy kto jest z boku około mnie, kto jest w tym życiu jeszcze.
Odruch serca, jakim jest pomaganie, powinno być bardzo ważny dla każdego z nas. To wychodzi z naszej natury ludzkiej pomaganie i taka inicjatywa, jaką jest WOŚP, która łączy wiele osób, różne struktury, wielu działaczy, powoduje, że nie zagina, nie, nie ginie to w nas i możemy przekazywać również młodym pokoleniom chęć pomagania i dobroci dla innych.
No warto pomagać, żeby uczyć też od najmłodszych lat, że to, że nam jest dobrze albo że w danym momencie nie potrzebujemy jakiejś pomocy, to jest wiele osób na świecie, które tej pomocy potrzebują. A może też być taki moment, że to my potrzebujemy pomocy. Ale powiem, że to jest też ogromne szczęście, które wypełnia w momencie, kiedy możemy pomóc, kiedy czujemy się w grupie, to jest też bezcenne doświadczenie.
Wydarzenia trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zakończyły się około godziny dwudziestej tradycyjnym światełkiem do nieba. Podczas trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy sztab przy Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury zebrał sto dwadzieścia dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy plus dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden euro i sześćdziesiąt cztery centy oraz jednego dolara. Natomiast kwota deklarowana przez wszystkie sztaby to sto siedemdziesiąt pięć milionów czterysta dwadzieścia sześć tysięcy osiemset trzynaście złotych. Do tego dojdą jeszcze kwoty ze skarbonek oraz aukcji na Allegro.